W piątek dziewiątego maja w Domu Pomocy Społecznej w Czarnem odbyło się spotkanie zorganizowane przez Stowarzyszenie Osób Niepełnosprawnych Integracji Środowiskowej Szansa w ramach obchodów Dnia Wolontariusza. Jego otwarcia dokonał przewodniczący Rady Miejskiej w Czarnem Benedykt Lipski.
W dniu dzisiejszym obchodzimy w naszym czarneńskim środowisku Dzień Wolontariusza, zorganizowany przez Stowarzyszenie Osób Niepełnosprawnych Szansa w Czarnem pod patronatem starosty człuchowskiego pana Aleksandra Gappa i burmistrza gminy Czarne pana Jana Zieniuka. Bardzo serdecznie witam wszystkich obecnych na obchodach dzisiejszego dnia. Serdecznie witam wszystkich uczestników dzisiejszego spotkania. Szanowni Państwo, obchodami dzisiejszego dnia zwracamy uwagę naszego społeczeństwa na trudne problemy osób niepełnosprawnych. Osoby te są pełnoprawnymi członkami naszego społeczeństwa. Ogromne zasługi w pracy na rzecz osób niepełnosprawnych w naszym czarneńskim środowisku ma Stowarzyszenie Osób Niepełnosprawnych Szansa w Czarnem. W ciągu kilkunastu lat swego istnienia zapisało ono bardzo piękne karty w swojej działalności, pozyskując do pracy na rzecz osób niepełnosprawnych wolontariuszy, którzy niosą im pomoc i wsparcie. Wasza praca, drodzy wolontariusze, broni osoby niepełnosprawne przed poczuciem społecznego i mentalnego wyobcowania. Posiada też niezaprzeczalne walory terapeutyczne o charakterze psychologicznym. Dzięki waszej działalności ich życie nabiera pełniejszych barw, stanowiąc odskocznię od codziennych problemów i trosk o charakterze egzystencjalnym. Zawiązują się między wami szczególne, tak potrzebne więzy międzyludzkie i mające trwały charakter przyjaźni. Dzisiejsze spotkanie stanowi doskonałą okazję do złożenia wam najserdeczniejszych podziękowań i życzeń. Szanowni Państwo, wszystko, co wielkie, jest wielkie przez serce.
Organizatorem tych wszystkich działań jest Zarząd Stowarzyszenia Osób Niepełnosprawnych Integracji Środowiskowej Szansa w Czarnem, wspierany, podkreślam to z całym naciskiem, w swej działalności przez instytucje i osoby fizyczne, tak obecne, jak i nieobecne wśród nas dzisiaj na dzisiejszej uroczystości. To do nich także kierujemy dzisiaj serdeczne podziękowania. W imieniu samorządu czarneńskiego, Rady Miejskiej w Czarnem, burmistrza gminy Czarne, Wam wszystkim wymienionym w tym krótkim wystąpieniu bardzo serdecznie dziękuję.
W spotkaniu przygotowanym przez Stowarzyszenie Szansa na zaproszenie starosty człuchowskiego Aleksandra Gappy udział wziął europoseł Jan Kozłowski.
Chcemy przywitać naszego najwspanialszego przyjaciela, nie tylko mojego osobistego, ale wielu z Państwa, jak również naszego przyjaciela powiatu człuchowskiego, dzięki któremu przez te wszystkie lata, jak marszałkował temu województwu, to, co się tutaj wszystko działo i to, co się tutaj nam darzy, to jest zasługa tego człowieka, który zawsze miał dla nas serce, zawsze wiedział, że my chcemy tutaj poprawiać te warunki naszego codziennego życia, że mamy wiele rzeczy tak zwanych zapóźnionych, które muszą być nadrobione i bardzo cenił naszą wzajemną partnerską pracę między gminami, między służbami, między osobami, które również potrzebują tej pomocy jak osoby niepełnosprawne, łącznie ze stowarzyszeniem, które tutaj Szansa działa tak skutecznie i prężnie w Czarnem. Jak wiem, zawsze środki na P F R O N czy na sprawy związane z rehabilitacją, z jakąś pomocą, z leczeniem, od Janka Kozłowskiego, marszałka województwa pomorskiego, który dzisiaj jest europosłem i będzie również w tej nowej wyborczej, no, zależy od tego, czy będzie znowu naszym reprezentantem, ale on nam wskazuje drogę, a my po tej drodze skutecznie dreptamy i wiedziemy, gdzie, wiemy, gdzie zapukać, co zrobić, jak to wszystko przełożyć.
Zależy od Państwa.
I po prostu dlatego, że nie ma żadnej z naszej strony kłótni i innych rzeczy, to możemy wykorzystać takiego człowieka, bo jest wspaniałym człowiekiem. Tutaj nigdy partyjnością nie było jak gdyby to ani de- deklarowane, ani warunkowane. Trzeba powiedzieć, że zabierajmy się, jak to mówią, tego dwudziestego piątego, bierzmy Henię, Tadzia, y, praktycznie Zosię, Józia, wszystkich praktycznie do urny wyborczej i również Franka i głosujemy na Kozłowskiego Janka.
Bardzo dziękuję za możliwość spotkania. Cieszę się, że kolejny raz możemy spotkać. Pan starosta jest bardzo łaskawy i jakby umniejsza swoją rolę, bo, bo to, że tyle się tutaj dzieje i w powiecie, i tutaj, to jest zasługa pana starosty, który zawsze zabiega o pieniądze, zabie-, y, przedstawia dobrze, dobre projekty i po prostu umie je realizować. A ja tylko pokazuję, z jakiego źródełka, gdzie można skorzystać y, pieniądze. Ja muszę powiedzieć, że w tej tak zwanej perspektywie finansowej, czyli od roku dwa tysiące obecnego czternastego do dwudziestego, tych możliwości będzie jeszcze więcej, ponieważ pieniędzy będzie, krótko mówiąc, z Unii Europejskiej więcej. Polska jest jedynym krajem, który dostaje więcej niż miał, mimo że generalnie jest sytuacja w Europie kryzysowa, budżet się trochę zmniejszył Unii, ale Polska będzie miała sto sześć miliardów euro. Takiej kwoty jeszcze nigdy nie było, także no, perspektywy rozwoju są, trzeba tylko składać dobre projekty, być aktywnym i to dotyczy oczywiście wszystkich dziedzin. To nie jest tylko sprawa infrastrukturalna, ale również sprawa zatrudnienia zarówno ludzi młodych, jak i ludzi pięćdziesiąt plus. Także te wszystkie programy już właściwie w tej chwili są negocjowane między rządem a Komisją Europejską, między marszałkiem województwa a Komisją Europejską, ponieważ mamy doświadczenie już, jak wykorzystywać te środki. Są samorządowcy, którzy też mają już to doświadczenie. Także rzeczywiście, proszę Państwa, w tej chwili ja namawiam do optymizmu, żeby wierzyć, że te pieniądze dobrze wykorzystamy, że zmniejszy się bezrobocie w Polsce, bo rzeczywiście z tym jest problem. Zresztą nie tylko w Polsce, w Unii też, szczególnie wśród ludzi młodych. Także jest szansa, żeby te problemy, bo ciągle jeszcze jest wiele problemów do rozwiązania, ale ponieważ mamy tą perspektywę i tak powiedziałem, tych środków będzie więcej niż jest obecnie, to jest szansa, żebyśmy się z nimi uporali i te problemy, przynajmniej część tych problemów, bo to nie jest nigdy tak, że nie ma problemów. Zawsze jak się jedne rozwiąże, to się pojawią inne, ale, ale namawiam do optymizmu i do chęci działania, do aktywności i między innymi takim jednym z mierników aktywności to jest udział w wyborach. Bo rzeczywiście ja muszę powiedzieć, że my tego czasami nie doceniamy, ale inne kraje, na przykład moi koledzy tam z Hiszpanii, Francji, Włoch pytają się, słuchaj, a ile, ile Polaków idzie do wyborów? Jak ja os-, mówię, że ostatnio było tylko dwadzieścia pięć procent, no to mówią, słuchaj, to jak to jest, że, że Polska dostaje najwięcej środków, a jednocześnie no, mieszkańcy jakby tego nie czują, czy nie chcą odzwierciedlić tego we frekwencji wyborczej. Także no, namawiam rzeczywiście, żeby pokazać, że cenimy sobie jednak te środki, które przychodzą do kraju, z którymi można robić tak y, efektowne, a czasami efektywne rzeczy, czy odwrotnie efektywne i efektowne. Y, I, i no, wtedy jakość życia wzrasta i rzeczywiście są możliwości pomocy dla każdych środowisk i y, no po prostu, żeby nam się żyło lepiej.
W podziękowaniu za swoją obecność oraz nieustanne wsparcie powiatu człuchowskiego europoseł Jan Kozłowski otrzymał kwiaty z rąk dyrektor Domu Pomocy Społecznej w Czarnem.
Nie ma, nie ma zbyt wiele czasu, by być szczęśliwym. Dni przemijają szybko, a życie jest krótkie.
W książce naszej przyszłości wypisujemy marzenia, a jakaś niewidzialna ręka nam je przekreśla. Nie mamy wtedy żadnego wyboru. Jeśli nie jesteśmy szczęśliwi dziś, jak potrafimy być nimi jutro? Wykorzystajmy więc dzisiejszy dzień. My też mieliśmy swoje marzenia o miejscu, w którym będziemy mogli się bezpiecznie bawić i wspólnie spędzać wolny czas. Nasze marzenie się spełniło, ale o tym opowie nam Ola Grzesiak w wierszu pana Andrzeja Szutowicza o Sarniaku.
W Czarnem, przy miasta rubieży, za rzeką, gdzie stary trakt wiódł, nasz sarniak wśród drzew leży, by człowiek szczęśliwym być mógł. Obok krzyż z Panem Jezusem w cierpieniu. Przy nim płacze Matka Święta, przez ból droga ku zbawieniu, pod krzyżem anioł przyklęka. Tu stanica szansy stoi, duch dobroci i chęć mani, kto cierpi i żyć się boi, niech tutaj radować się zacznie z nami. Niech znikną kule okrutne i ciała piękne się staną, śmiech rozjaśni twarze smutne, gdy wszyscy szansę dostaną.
Na terenie leśniczówki Sarniak znajduje się ośrodek przystosowany dla osób niepełnosprawnych. Nie byłoby to możliwe, gdyby modernizacja tego terenu nie została ujęta w projekcie unijnym. Zawdzięczamy to w dużej mierze panu europosłowi Janowi Kozłowskiemu. Dlatego dziś pragniemy odznaczyć pana europosła statuetką Szlachetnego Serca.
Europoseł Jan Kozłowski otrzymał statuetkę z rąk księdza Józefa Klarzyńskiego, członka zarządu Stowarzyszenia Szansa. Obecna na spotkaniu dyrekcja Zakładu Karnego w Czarnym podarowała mu natomiast drzeworyt z wizerunkiem świętego Jana Pawła drugiego.
W Unii Europejskiej oprócz takiej zasady solidarności, czyli że ci bogatsi pomagają biednym, ale też właśnie społeczeństwo obywatelskie. Bardzo ważne jest wolontariat. Nawet dwa lata temu chyba był ogłoszony rok wolontariatu. I ja muszę powiedzieć, że w zeszłym roku zorganizowałem konferencję w Parlamencie Europejskim dotyczącą osób niepełnosprawnych i zaproponowałem, żeby utworzyć Europejską Kartę Osób Niepełnosprawnych. To by polegało na tym, że każda osoba niepełnosprawna, na przykład jeżeli z Polski wyjeżdża gdzieś do Niemiec, do Szwecji, czy to ma takie same uprawnienia tam, jak mają ci miejscowi obywatele. Także myślę, że w tym roku Komisja Europejska bo już podjęła pracę nad tym i to się zrealizuje. Natomiast patrząc na Jana Pawła drugiego Świętego już w tej chwili, muszę Państwu opowiedzieć taką autentyczną historię. Mianowicie, jak byłem w rządzie Jerzego Buzka wiceministrem sportu, pojechałem, bo to była olimpiada w Sydney. Pojechałem z medalistami na audiencję do Ojca Świętego, bo się zgodził nas przyjąć. No i przedstawiam poszczególnych medalistów i dochodzi do Szymon Ziółkowski, złoty medalista w rzucie młotem. No i mówię, to Szymon Ziółkowski, złoty medalista w rzucie młotem, a Ojciec Święty tak się patrzy, mówi, rzuca pan młotem? A on mówi tak. A sierpem też? Także Także jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję Państwu i życzę wszystkiego dobrego.
Jan Paweł drugi powiedział, że człowiek jest wielki nie przez to, co posiada, lecz przez to, kim jest. Nie przez to, co ma, lecz przez to, czym dzieli się z innymi. Myślę, że na tym polega praca wolontariusza, na dzieleniu się z innymi swoimi umiejętnościami. W naszym stowarzyszeniu jest dużo aniołów, które wprawdzie nie mają skrzydeł, ale od kilku już lat wspierają nasze stowarzyszenie, służąc mu i poświęcając swój wolny czas na pomoc drugiemu człowiekowi. Dlatego dziś pragniemy statuetką Wolontariusza Roku odznaczyć tych, którzy przez wiele lat pomagali, dzieląc się swoim czasem wolnym i pracując na rzecz drugiego człowieka. O wystąpienie prosimy Paulinę Bejner, Wandę Dieta, Artura Głuszak, Agnieszkę Gorzkiewicz, Olę Grzesiak, Dominikę Karpińską, Rafała Kozię, Annę Mackiewicz, Adę Nowak, Dawida Rotkiewicz, Anię Wrona. W naszym stowarzyszeniu szczególną rolę odgrywają osoby niepełnosprawne. Dzielą się z nami swoim sercem, doświadczeniem, pokazują chęć życia i walki, która nie zawsze jest łatwa. Dzisiaj pragniemy odznaczyć złotym sercem nie tylko te osoby, które okazują nam je, wspierając nasze stowarzyszenie, ale także dzieci i młodzież, którzy wiele serca okazują, pomagając innym, jak również osoby niepełnosprawne, które swoim ogromnym sercem dzielą się z nami każdego dnia. Proszę o wystąpienie Magdalenę Płaszczykowską, starostę powiatu człuchowskiego Aleksandra Gappa, Paulinę Klejszmit, burmistrza Czarnego Jana Zieniuk, Julię Grzesiak, dyrektora Zakładu Karnego Wojciecha Brzozowskiego, przewodniczącego Komitetu do Spraw Współpracy z Gminą Langingen Manfreda Riegemanna, dowódcę garnizonu pułkownika Sławomira Milewskiego, Izę Łazor, prezesa zarządu Fundacji Orange Jadwigę Czartoryską, koordynatora projektu Pracownie Orange Karolinę Kanar-Kosobucką oraz Teresę Borowską. Złotym sercem pragniemy również odznaczyć następujące osoby: Renatę Dablewicz, Annę Jóźwiak, Tadeusza Skrobińskiego, Monikę Jóźwiak, Piotra Trelę, Izę Czajkowską, Marcina Gierszewskiego, Alinę Hepner, Łukasza Klaft, Pawła Jakubowskiego i Katarzynę Ośko.
Jak dobrze wiemy, czasem do szczęścia trzeba niewiele. Wystarczy słowo, uśmiech lub dobre serce. Jako stowarzyszenie otrzymaliśmy wiele dobra od różnych osób. Czasami były to dobra materialne, czasami wsparcie i dobre słowo, czasami praca na rzecz naszego stowarzyszenia. Dziękując za okazaną nam dobroć, tytułem Społecznika Roku pragniemy odznaczyć przewodniczącego Rady Miejskiej Benedykta Lipskiego, kierownik Ośrodka Pomocy Społecznej Alinę Stojak, dyrektor Domu Pomocy Społecznej Bożenę Mitłaszewską, hetmana Strzeleckiego Bractwa Kurkowego Tadeusza Bednarskiego, Marzenę Kurzynoga, dyrektora Tadeusza Dębskiego, Dorotę Miłość, Elżbietę Pisula, Małgorzatę Jurewicz oraz Pawła Kowal. Tytułem Społecznika Roku pragniemy odznaczyć również zastępcę burmistrza Ireneusza Witkowskiego, Ochotniczą Straż Pożarną w Czarnym na ręce komendanta Jana Litkę, Krzysztofa Klin, Weronikę Szwarc, Iwonę Kurzeja, prezesa Polskiego Związku Wędkarskiego Jerzego Wróż oraz Damiana Walo.
Mały Książę uczy nas, że dobrze widzi się tylko sercem, gdyż najważniejsze jest niewidoczne dla oczu. Dlatego warto zatrzymać się na chwilkę, spojrzeć głęboko w oczy i odczytać to, co jest niewidoczne, bowiem oczy, zwłaszcza dziecka, są odzwierciedleniem duszy. Wśród nas są osoby, które poprzez wspomaganie naszego stowarzyszenia dbają, aby oczy dzieci były zawsze uśmiechnięte. Wśród nich także dzieci i młodzież, które biorą udział w licznych wydarzeniach i przedstawieniach. Sprawiają innym radość. Podziękowania pragniemy przekazać dla Anny Kurz, księdza Józefa Klarzyńskiego, Karoliny Stolarek, dowódcy jednostki pułkownika Andrzeja Murawskiego, Pawła Solarka, szefa grupy zabezpieczenia kapitana Cezarego Gwozdowicza, Adriana Klejszmit, Ksawiera Klejszmit, Danuty Radomskiej, Pawła Klejszmit, Ewy Wejner, Mateusza Płaszczykowskiego, Tadeusza Żyły, Ireny i Marka Amroszkiewicz, Antoniego Borysewicz, Teresy Lewandowskiej, Heleny Skrzoska i Ireny Nalewańskiej.
Podziękowanie pragniemy przekazać również dla pułkownika Andrzeja Usik, nadleśniczego Zbigniewa Wełnińskiego, Marzeny Dróżdż, dyrektora Zespołu Szkół Cezarego Bakiewicz, dyrektor Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych Arlety Chmary-Władyczak, Doktora Andrzeja Samarin, Barbary Garbarz, Elżbiety Miłość, Ludwika Skworcz, Urszuli Bednarskiej, Rafała Pieguś, Henryka Dunaj, Ireneusza Czerniawskiego, Grażyny Wrona, Jerzego Grzędy, Janusza Ojdany, Jolanty Roszczak oraz dla Danuty Kotowskiej.
Podziękowania również przygotowaliśmy dla Edwarda Szysz, dyrektor Czarneńskiego Centrum Kultury Marzeny Kaczmarskiej, prezesa Polskiego Związku Diabetyków Ryszarda Czupy, majora Karola Krzyżanowskiego, Danuty Maszczak, kierownika posterunku Ireneusza Rapis, Stanisława Wróbel, Leszka Wilmy, Henryka Jaćkowskiego, Jerzego Skotarczak, Krystyny Prychitko, Wiesławy Czajkowskiej, Adama Chibińskiego, Urszuli Sabatowskiej, Iwony Płaszczykowskiej. Dla wszystkich wymienionych przygotowaliśmy podziękowanie. W najbliższych dniach zostanie ono dostarczone osobiście przez dzieci, młodzież i członków stowarzyszenia. Nie jest możliwością wymienić wszystkich, którzy przyczyniają się do rozwoju stowarzyszenia. Dlatego koncert pragniemy zadedykować wszystkim, którzy dają kawałek siebie, abyśmy mogli nieść pomoc dzieciom, młodzieży i osobom sprawnym inaczej. Nie zapominajmy też o tych, którzy wpisali się w historię naszego stowarzyszenia, a których już nie ma wśród nas.
Jan Paweł drugi, który umiłował dzieci, młodzież, a przede wszystkim osoby chore i niepełnosprawne, został ogłoszony świętym. Dlatego koncert pragniemy rozpocząć wspólnym odśpiewaniem barki ukochanej pieśni naszego papieża rodaka.
Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi, gotowych pójść za nim, by łowić serca z Bożym prawdą.
Wstaniemy. Tak dla pauzy. Co? Wstajmy, wstajmy.
O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Usta dziś wyrzekły me imię, swoją markę pozostawią na brzegu. Razem z tobą nowy zacznę dziś łuk. Piszesz i w liście, że kiedy pada, kiedy na smutnie na deszczu wolno. Siadasz przy stole, wyjmujesz farby i kolorowe otwierasz okno. Trawy i drzewa są takie szare, barwy popiołu przybrały z nieba. W ciszy tak smutno szepce zegarek o czasie, co mi go nie potrzeba. Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Więc chodź, pomaluj mi życie, niech świat mój się zarumieni. Niech mi zaśnie w pełnym słońcu kolorami całej ziemi.
Na życie patrzysz bez emocji, na przekór czasom i ludziom wbrew. Gdziekolwiek jesteś, dzień czy w nocy, oczyma widza oglądasz grę. Ktoś inny zmienia świat za ciebie, nastawia głowę, podnosi krzyk. A ty z daleka, bo tak lepiej i w razie czego nie tracisz nic. Przeżyj to sam. Przeżyj to sam. Nie zamieniaj serca w twardy głaz, póki jeszcze serce masz.
Widziałeś wczoraj znów w dzienniku zmęczonych ludzi, Zburzony tłum i jeden szczegół wzrok twój przykuł. Ogromne morze ludzkich głów. A spiker cedził ostre słowa, od których nagła wzbierała złość. I począł w tobie gniew kiełkować, aż pomyślałeś milczenia dość.
Przeżyj to sam, przeżyj to sam. Nie zamieniaj serca w twardy głaz, póki jeszcze serce masz.
Kiedy koncert zespołów młodzieżowych dobiegł końca, głos ponownie zabrał starosta człuchowski Aleksander Gappa.
Dziękuję serdecznie za tak przemiłe, tak przepiękne spotkanie. Dziękuję za wyróżnienia. Chciałbym w imieniu wszystkich wyróżnionych podziękować bardzo zarządowi Stowarzyszenia Szansa. Również życzyć Wam dużo zdrowia, pomyślności, wszystkiego najlepszego.
Podziękowania za wspólne spotkanie złożył zebranym także europoseł Jan Kozłowski.
Wyrazy uznania i szacunku kieruję do wszystkich, którzy działają w wolontariacie, którzy pomagają innych, bo to jest naprawdę dzisiaj bardzo ważne. Nie tylko myśleć o sobie, ale o innych, szczególnie o tym, o tych, którym się wiedzie gorzej. Bardzo dziękuję panu staroście za zaproszenie. A państwu życzę wszystkiego dobrego, zdrowia i wszelkiej pomyślności.